Hello, witam Was. Przychodzę do Was z takim szybciutkim haul z HomeSense. Pojechałam kupić tylko jedną rzecz, którą po prostu potrzebowałam. No, ale niestety ja nie potrafiłam wyjść tylko z jedną rzeczą. Ale i tak mi się udało. Udało się wyjść z kilkoma, które można powiedzieć były mi potrzebne. I teraz tak. Miałam nagrać tak, inne blogierki nagrywają e, haul z siaty. Widzicie tę moją piękną zieloną torebeczkę z tymi pięknymi białymi gałązkami. I tak, słyszycie? Ona tak szurczy, to tak delikatnie tylko szurczy, prawda? Pomyślałam sobie, jeżeli ja zacznę wyciągać te rzeczy, co prawda nie ma tego dużo, prawda? Ale mnie samą by irytował ten szurczący, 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 no ten szurczący, no szurcząca torebka. Nie mogłam się wysłowić. Więc nagram sobie w ten sposób i powinno być ok. No oczywiście, że będzie ok, <laughs> także może być inaczej. I teraz tak, jak wspomniałam, wybrałam się kupić jedną rzecz, którą mi, którą potrzebowałam, po prostu potrzebowałam. I teraz tak, oprócz tego kupiłam sobie English Breakfast Tea. No kupiłam dlatego, że spodobało mi się to pudełko i ten napis. To sobie myślę, no tak, herbatuniu, podobasz mi się i cię wezmę ze sobą. <laughs> No, no tak, troszkę żartuję. A ja w dalszym ciągu lubię jesienną i zimową, zimową porą, wiecie, napić się herbatki, herbatki z mlekiem. No najbardziej to ja uwielbiam Earl Grey, prawda? Ale czarną tak samo. No gdzieś kiedyś ktoś mi powiedział, że o, taka herbata jest niezdrowa, że ona się nazywa, aha, czekajcie, ona się nazywała, nazywa bawarka chyba po polsku, tak? I gdzieś ktoś kiedyś mi powiedział, że, że taką herbatę powinny pić tylko kobiety, które karmią. Nie wiem, na ile to jest prawda. Um, ja na to nie patrzę, więc piję i pon-, że ponoć ona jest niezdrowa. No, skoro karmiąca matka może pić taką herbatę z mlekiem, to tym bardziej powinny osoby, które nie karmią, prawda? No nie wiem, to coś bez sensu było dla mnie, ale no tak jak mówiłam, lubię czarną herbatkę z mlekiem i tak samo uwielbiam Earl Grey z mlekiem, więc kupiłam sobie i jutro na śniadanku już będę miała fajną, fajną herbatunię. I tak, teraz ktoś, kto mnie, ktoś, kto mnie zna, to wie, że ja uwielbiam takie vintage kartki świąteczne.
No. No. Czy ktoś nie powie, że to nie jest piękne? Czy one nie są piękne? Piękne. Tak, no piękna ta kartka. No kiedy ją ujrzałam, powiedziałam sobie, no, no, ty musisz iść ze mną. Musisz iść ze mną. Czekajcie. Ja zobaczę, nawet nie pamiętam, gdzie to jest. Ile ich jest? dwanaście chyba. Nie, czternaście. czternaście właśnie takich pięknych tych karteczek. Miałam wybrane, miałam jeszcze wybranych kilka innych i tak się zastanawiałam, tą, tą, czy tą, czy tamtą. W końcu padło na te. Padło na te i będę wypisywać i będą szły do znajomych. Mam nadzieję, że nie zrobię tak jak kiedyś, że napisałam karteczki, rozumiecie, i zapomniałam je wysłać dopiero, <laughs> dopiero po jakimś czasie się zorientowałam, że, że ich nie wysłałam, więc już później pomyślałam sobie, no to już bez sensu wysyłać po świętach kartki, żeby się nie ośmieszać, więc w tym roku muszę wcześniej. No i oczywiście jedna zostanie dla mnie. Ja kolektuję takie przepiękne kartki, nawet jak ktoś mi wysyła, kolektuję. Mam chyba już kartki, jestem w Kanadzie dwadzieścia dziewięć lat i przez te dwadzieścia dziewięć lat nazbierałam troszkę takich kartek, które, które mam do nich sentyment i sentyment i co roku, co roku są ze mną na święta i cieszą moje oczy. Więc tak ta karteczka również dołączy, chociaż to ja sobie sama kupiłam, też dołączy do mojej kolekcji. Prawda, prawda, że piękne? No, śliczne. <laughs> Dobrze. I teraz tak, po co, po co ja pojechałam do sklepu? Pojechałam, aby kupić tadam! French Press Coffee. Tak, tak, osoba, która nie, nie pija kawy, pojechała kupić French Press Coffee. A ponieważ zbiła się mi, wiecie, moje, moje takie zgrabne rączki tak robią, że ciągle coś tłukę. Więc pojechałam sobie kupić, prawda? I wybierałam, bo tyle tego było. Ale co mnie zauroczyło w tym wszystkim? Design. Ale jaki design? Tadam! Listek. No, dla mnie to jest listek. Dla mnie to jest listek. A ktoś może powiedzieć coś innego. Dla mnie listek i proszę powiedzieć mi, że to jest listek. Ok? No dobrze. I kiedy to zobaczyłam, to myślałam, no piękny design. Bardzo ładna. Na jeden cup, na jedną filiżankę.
I myślę sobie, no bierzesz mnie, zabierzesz mnie, no jasne, że cię zabierzesz, bo to mnie aż prosiło, żeby to zabrać. Boże, co ja tam gadam? Wybaczcie. <laughs> Czasem zapominam się, że <laughs> nagrywam komuś. No więc słuchajcie, ona do mnie przemówiła i kupiłam sobie. To jest właśnie ten produkt, po który pojechałam sobie kupić. A to, że nie pijam kawy, nie to, że nie pijam kawy. Pijam sporadycznie, powiem Wam, i lubię, na-, lubię się napić kawy, dobrej kawy, lubię się napić, tak. Nie powiem, że nie, ale jednak jestem tea lover. No ale kawusia też czasem musi być. I teraz tak, co ja dalej kupiłam? Mhm. Oprócz tego kupiłam świeczusie. Chociaż nie wiem, czy nie zrobiłam pomyłki, bo powiem Wam tak, że um, świeczki, nie kupuję świeczek, ponieważ, a szczególnie te zapachowe, dlatego że one powodują mi ból głowy. W zeszłym roku miałam wspaniałe świeczki z Woodwick i powiem Wam, że no tak się wyrażę, że one mi się sprawdziły, bo jednak nie miałam bólu głowy po nich. No ale co? Spodobało mi się, powiem wam, powiem tam, że <laughs> spodobało mi się to opakowanie, spodobało mi się to label, spodobało mi się ta szata graficzna tego właśnie, ym, tej świeczki. I pomyślałam sobie, zaryzykuję, zaryzykuję, tym bardziej, że ta świeczusia pachnie przepięknie, powiem wam. Przepięknie pachnie igliwiem. Świeczusiu, nie dasz mi bólu głowy, prawda? Także to sobie kupiłam. No, może i nie powinnam było, ale trzeba spróbować. Jak się czasem czegoś nie spróbuje, to się wiedzieć nie będzie. Może się okazać, że akurat um, to jest chyba Sand and Folk, to jest chyba to jest chyba firma, tak się mi wydaje, bo nie znam tego, powiem wam. I kolejną rzeczą, którą kupiłam i z którą miałam taki, powiem wam, większy dylemat, ponieważ było obrusów, multum obrusów przepięknych, powiem wam. Przepięknych. Dwa takie obrusy mi się przy-, przypadły mi po prostu do gustu, mi się, byłyby przepiękne, eleganckie, wam powiem, białe, ze srebrnymi um, śnieżynkami i ze srebrnymi um, choinkami. Ale słuchajcie, one były sto procent poliester. No pięknie, pięknie wyglądały, ale mi jakoś ten poliester od, odbił. No ta, ta, ten obrus jest sto procent cotton. Co prawda nienawidzę, nienawidzę prasować, ale obrus jeszcze się zmuszę i, i wyprasuję.
I dlatego jakoś, jakoś tak zrezygnowałam, pomimo że te obrusy były piękne, zrezygnowałam z tego względu, że one były sto procent poliester. Wiem, że są obrusy, które są um, plamoodporne, ale one raczej nie były, bo żadnej takiej informacji nie widziałam, więc co pomyślałam, no, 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 poliesterowe, poliesterowego obrusu nie chcę. No, no nie wiem, jak wy uważacie, o co to chodzi z tymi poliesterowymi obrusami. Czy to jest to, że one nie trzeba prasować? Nie wiem, o co tam chodzi, naprawdę, wiecie? Bo ja naprawdę nie wiem. Ja wszystkie obrusy, które mam, to zawsze kotono, ym, um, bawełniane, no sto procent koton, sto procent bawełny, właśnie, bo się plątam troszkę. I padło na ten taki zwykły, pospolity, rozumiecie, obrus zielony, jako choinka i te wszystkie igliwia, i te wszystkie gałązki zielone, prawda? No a czerwień oczywiście to przecież jest mm, świąteczny, ten świąteczny kolor, prawda? Czerwony i zielony. No. Myślę, że będzie fajnie. Przy mojej białej zastawie powinno być ok, prawda? No, taki fajny, prosty obrus bez, bez wydziwniania. No, kratkę. <laughs> Takiego nigdy nie miałam. Pierwszy raz będę mieć taki obrus i myślę, że, że mi się spodoba. To mi pospadało wszystko. Czekajcie chwileczkę, poustawiam sobie. No i ostatnią rzeczą, ostatnią rzecz, którą sobie kupiłam, jest, zaraz wam pokażę. Jak mi się uda. Jak mi się uda. Taka piękna ażurowa choinka, drewniana, drewniana ażurowa choinka. No jest piękna, prawda? Jest piękna. Mam trzy opcje na nią, ale myślę, że ją postawię w swoim pokoju przy, przy komputerze i będzie mnie, i będzie mi cieszyła oko. Chociaż tak myślę, że też mogę o, przekładać troszeczkę też na, na ławę, bo to jest stojąca choineczka. Bo to jest stojąca choineczka. Proszę, ups, myślałam, że mi spadniesz. No, no, myślałam, że mi spadniesz, choineczko. Wiecie co? Można nawet takie małe te LEDowe światełeczka poprzekładać i pewnie, i pewnie by ładnie wyglądało. No, trzeba będzie spróbować. Ładna, prawda? No dobrze, pochwalę się sama, że mi się też podoba.
No super jest. I powiem wam, że wcale nie droga, no szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, co prawda made in India, no ale trudno. Nie wiem, czy to jest ręcznie robione, chyba ręcznie. Wygląda, że ręcznie. No. Proszę, za takie pieniążki to można kupować. Było tam tyle przepięknych rzeczy, że ja bym połowę, połowę musiała stamtąd sobie kupić, by się zadowolić. No dobrze. Odkładamy Cię, piękna choineczko, bo trzeba już skończyć ten przydługi haul. I tak. To są właśnie te moje zakupy. Szybkie zakupy z HomeSense. Pojechałam kupić tylko jedną rzecz, no ale niestety kupiłam jeszcze kilka. I powiem Wam, że to był dobry wybór i dobry zakup. Dziękuję Wam, żeście ze mną byli. Dziękuję każdemu, kto wytrzymał do końca i wytrwał do końca mojego yy, vloga. Boże, nie vloga, haula, haula zakupowego. Wiecie co, ja tak nie lubię nagrywać takich rzeczy, ponieważ yy, powiem Wam, że pląta mi się strasznie, jak ja coś takiego mówię. Zapominam się, co mówiłam, jak mam mówić, co mam mówić i wiecie co, ja mam jeszcze taką wielką tremę do tego, mam ogromną tremę. Ja to tak wolę, wiecie, wyjść um, na dwór z pieskiem, z Sabim naszym oczywiście i wtedy, wtedy nie ma problemu, mogę tam sobie pogadać troszeczkę i, i jest okej, bo tam to tak na luzie, ale tak, tak teraz siedzę sobie i pokazuję i wam mówię, wiecie, nawet wy nie słyszycie, ja nawet chyba nie słyszycie mojego głosu, jak jestem zestresowana, to wam się przyznaję. Dlatego czasem te moje, czasem się po prostu plątam i, i nie wiem, co mam powiedzieć. No mam nadzieję, że z czasem jakoś to, jakoś to zniknie i, i uda mi się, żebym nagrała normalnie jak inne blogerki. Przepraszam, vlogerki, bo ja też mam bloga i ciągle ten mylę sobie. Więc mam nadzieję, że kiedyś mi się tak uda nagrać jak, jak inne fajne dziewczyny. Mam kilka takich fajnych dziewczyn, które o-, lubię oglądać i one tak pięknie wszystko opowiadają, mówią. Co prawda ostatnio, ym, ostatnio po prostu nie oglądam, bo z jakiegoś jednego powodu, ale to nie mogę tak opowiadać, przecież wiadomo, że każdy ma jakieś problemy swoje. Ja tam, wiecie, miałam, mm, mam problem zdrowotny, więc kiedyś myślałam, żeby napisać na, na blogu o tym wszystkim. Może kiedyś napiszę na blogu i może kiedyś opowiem. To pewnie ktoś zrozumie czasem, dlaczego, dlaczego czasem tak mówię, a nie inaczej, więc no póki co, kochani, dziękuję, żeście byli i do następnego i mam nadzieję, że następny, jeżeli będzie następny haul, bo jak mówiłam, nie lubię tak za bardzo nagrywać, o ile będzie następny haul, to postaram się, żeby był lepszy.
Życzcie mi tego, co? Życzcie mi, proszę bardzo. Dobrze, już nie przedłużam. Do usłyszenia i do następnego. Pa! Pa, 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 pa.